Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ricki, a jest ze mną
PODKARPACKI LS Team.
oczywiście i gramy dzisiaj w grę BoxHead2. Jest to gra przeglądarkowa, w którą każdy może sobie spokojnie zagrać. No i cóż, bez zbędnego gadania, zaczynajmy. Jak to się wyłącza? <laughs> Tak, dobra. Okej, ogarnięte. Jej, Uzi, jak to się zmienia? Tak się zmienia. Jakby nam mnożnik, mamy tylko i moja. I tak to wiesz, że gówno jest teraz.
<laughs> Lepsze to niż nic. Ricki PL.
Każdy, kto chce oczywiście zagrać, może sobie spokojnie włączyć grę na przykład na Wyspa Gier. Jest shotgun! Jedziemy. O, Bosiu u góry. To nie wiem, czy to Bosiu, jakiś diabełek, czy coś. A ja już chcę szybko strzelnego shotguna, bo tak to nie będzie.
To pierwszy u ciebie.
Ty gnoju.
To znowu Uzi. Ja się tak nie bawię. Mam barelsy. Granaty raczej się.
<laughs> Mam barelski i strzelasz granatami. A czy strzelasz granatami? W sumie to rzucasz, bo strzelanie granatami to już taki fajny, fajny poziom. To już jest, wiesz, to już jest wyższy poziom bycia graczem.
Nauki jazdy.
Tak.
Teraz mam barelsy.
Abym szczelił.
<laughs> No, i byłoby po mnie.
Ale wiesz, że za chwilę tam coś wejdzie to i to rozwali i wybuchniemy.
No to o to mi chodzi. Zrobi tak, o. O. Tylko nie w ciebie. Gdzie ty łazisz za mną, człowieku?
Ja chodzę.
No chłopie, no.
<laughs> No nie wiesz.
No weź chłopie.
No ja chcę obok, ale ty mi podchodzisz.
Ja nie mam jakiejś innej... Nie chcę cię zabić, bo...
Co, nie masz innej orientacji, co?
Ja nic nie mówiłem.
No ja chcę szybko szczelnę tego shotguna. Co się stanęło?
No. Chyba...
Super, że to rozwaliłeś sobie sam, jak tam nikogo nie było. Moje. Dzięki. <laughs> Mi pół HP zeszło, gnoju. Podam cię do sądu rodzinnego.
Trudne sprawy.
Ukryta prawda. Ej, ty nie strzelaj mnie tym muzyką.
Ty nie, no nie. Mam Uzi. No czemu mam jakieś miny, kurde?
Te miny się przy wejściu kładzie, kurde, a nie tu.
No weź to musiałbym na pole iść.
Nie tak dosłownie przy wejściu.
Ci barki postawiłem, co to jest? Ty, bo mam granaty.
Sorry.
Nie lubię cię.
<laughs> Sorry. No właśnie w tej grze to łatwiej się zabić, kurde, przyjaciela niż przeciwników czasami, ale dobra.
Najlepszego przyjaciela zabija.
<laughs> No sorry. Podeszłeś mi, a ten shotgun zabija na strzała. Znaczy na strzała, nie na strzała.
Mam jakiegoś rocket.
Nie, bo mnie zabijesz.
Łatwo ci się. A kto mnie przed chwilą zabił?
To było niechcący.
Jak?
To było raz po pijanemu i nieprawda.
No, tak. Tak. Chuj tutaj.
Nie.
Ale zajechało, o chłopie.
Ile ten boss wytrzymuje, kurde no.
2,5 godziny, 2,5 godziny. Czasami dłużej. Ty, bo mnie zabijasz tymi granatami.
Ja mam wszystko wykalkulowane, pana tego bossa się rozpłynie, jak mała dziewczynka.
Tylko prawie ekranu nic nie widzę jakiś.
Tylko że nie umarł.
Ty, no zabiłem się fajnie.
<laughs> Ej, to <laughs> nagranie będzie bardzo emocjonujące. Szczególnie jak ja będę miał granaty, tylko ekranem trzęsie.
No dobra i co?
Jakby naszego głosu nie było, to to nagranie to można było wywalić. Ty, granaty mi się skończyły, ale bieda. Ten jeszcze rzuca. Weź przestań. Bo ja bariersy rozkładam, weź mi ich nie.
A ja granaty rozpuszczam.
Czekaj. Ja ich zablokuję.
No co, potem walniemy to raz i będzie po tym.
No, ale patrz, ale oni się tam zbiorą. Patrz, zbiorą się i wszystkich wywalimy.
No, <laughs> chyba to coś ci nie.
Ale patrz, wszyscy zginęli. Widzisz, mój plan był dobry.
Coś ci. Moje, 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 moje.
Chcesz shotguna? Claymore, kurde.
Co to jest?
To na ziemi się kładzie.
A ja mam ci gdzieś.
Aha. Nie, te rokety są fajne, tylko że się można zabić.
Mam swoją paczkę i mam shotguna. Haha.
A, ja myślałem, że mi odblokowało się. No tak, ja paczkę nawet nie wziąłem. O, mam też shotguna. Gdzie shotgun? Where is that?
O.
That is...
Do you speak English? Zabiłeś mnie.
I am speaker.
A miałem shotguna, chłopie.
<laughs> Jak ja ci zabiłem?
Ja najszybciej.
<laughs>
Zaraz mnie znowu zabijesz.
No bo wchodzisz na pole. Ej, ty masz granaty, a to jest bardzo niebezpieczna broń.
Niebezpieczne to jest może moje życie, chłopie. No i znowu mnie zabiłeś.
Tylko...
Ja nie gram.
Sam się zabiłeś granatem, geniuszu teraz.
Ja nie strzelałem w ogóle.
Wcale. Bo jak się obróciłeś w drugą stronę, to sobie jeszcze granat pod nogi.
Paja kopia, jak ja tu wszystkich niszczę. Mówisz i masz, o mam shotguna, chłopie, patrz. Chłopie jak...
Ty, 4 upgrade od razu się odblokowało. Ta gra wie, że to jesteśmy my i od razu nam upgrade wszystkie daje. Ona wie, że my to...
Ej, wam...
Teraz się zabiłem. <laughs>
Nie. Kumplu, bo nawet ci chłopie nie zrobi nic, tobie jak...
Bo ci dam suba.
Bo ci chłopie zaraz odsubskrybuję, będziesz mnie bił.
Ale nie, bo ja muszę tego ogarnąć, bo ja tym shotgunem tak lubię się obracać podczas strzelania, nie? A tu nie mogę.
To się nie obracaj.
Dobra.
Obracać to ty wiesz co możesz. To jest moje. Tylko nie mnie zabij. Mam shotguna, jest dobrze.
Dobra.
Co ty tu robisz, koleś?
O kurde. Ty, ani granata, ani shotguna.
Moje to twoje.
Weź ich zabij. Ja coś tam wziąłem.
Moja paka. Moja paka.
O kurde.
Twoja paka.
Granaty.
Tutaj zmienić no shotguna, to już wygrasz całą grę.
<laughs> No albo granaty.
Tylko kiedy się ta gra kończy w ogóle?
Chyba się nigdy nie kończy.
No to możemy ta która godzina? Za 20 dziewiąta, także jeszcze możemy tak pograć 3 godziny, także
Tak. To granat nam kurde chyba order najdłuższego grania w grze.
to jak będziemy strzelać granatami, to polecimy tak w koło orbita. Będzie jest, żuj, orbit.
Jej. Dobra, jedziemy od nowa. 10. level. Ja ich zabiję.
Powiedziałbym coś wam, ale gówno się nie pali.
Ja ich zabiję.
Ty, bo ja nic nie widzę.
<laughs> Ja też.
Za chwilę będzie koniec gry, bo komputer się zawiesi.
<laughs> Ale patrz, wszystkich zabiję.
Bo nie.
Ty jeden idzie, weź go zabij.
A ja sobie stoję i nic nie robię. Bo trafić sobie nie mogę, o. Gościa zabiłem.
No to zabij, ja będę zabijał resztę.
Czekaj, bo tam jest paczka, muszę ją sobie zebrać. Tam się zrobiła krew czerwona. Ty zabiłeś mnie. Nie gram.
Siebie.
Nie gram. Dziękuję.
Dobra, dobra, dobra. To pierwsza część tej gry. Tutaj zakończymy ten odcinek, który trwał aż 7,5 minuty, bo się zabiłem. I ciebie przy okazji.
I mnie też.
No granaty się zgadzały, no. Dobra, tak więc grę bardzo polecamy. Można w nią sobie spokojnie za darmo zagrać. Tak więc pożegnaj się, przyjacielu.
Cześć. Pozdrawiam.
No ja tak samo zapraszam do lajkowania, komentarzy, komentowania, wbicie na kanał naszego przyjaciela serdecznego, który podam pewnie w komentarzach link do jego kanału. No i trzymajcie się, cześć!